Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować margaritę. Zapraszam. Co będziemy potrzebować, aby przygotować margaritę? Jeśli chodzi o alkohole: srebrna tequila, likier Cointreau oraz sok cytrynowy. Jest to podstawa margarity. Można również dodać soku z limonki, brandy, ale to jest absolutna podstawa. Będzie nam potrzebny wstrząsacz, ponieważ jest to drink wstrząśnięty. Dodatkowo może nam się przydać sól oraz cytryna, ale zaraz pokażę po co. A więc zaczynajmy. Na początek biorę talerz i wysypuję na niego trochę soli. Następnie biorę nasz kieliszek, z którego będziemy pić, i brzegi nacieram kawałkiem cytryny lub limonki. W taki sposób. Tak natarty cytryną kieliszek umieszczam w soli. Tak przygotowany kieliszek odstawiam na później. Teraz możemy przystąpić do robienia drinka. Bierzemy nasz wstrząsacz i dodajemy do niego 80 ml srebrnej tequili, 40 ml Cointreau oraz 40 ml soku cytrynowego bądź soku z limonki lub kombinacji tych dwóch soków. Teraz do wstrząsacza dodajemy lodu z zamrażalki, uprzednio go otwierając. Łączymy obie części wstrząsacza i wstrząsamy. <laughs> No zajebista sztuczka. Łączymy obie części wstrząsacza i wstrząsamy.
Bierzemy nasz kieliszek, odcedzacz. O <laughs> O, jak się zamknął nawet. I przelewamy zawartość do kieliszka. I tak oto powstała nasza piękna cytrynowa margarita. Doskonała. Dziękuję za przybycie i zapraszam ponownie.